My first drawing was of streetlights.
Moim pierwszym rysunkiem były światła uliczne.
This is the beginning of the film, and it lasts exactly 11 minutes.
To jest początek filmu, który trwa dokładnie 11 minut. A jak autyzm.
This autobiography consists of information about my hearing and eyesight playing tricks on me.
I didn't talk until I was 3.5 years old.
Do 3,5 lat nic nie mówiłam.
I knew I was different, I knew I came across as being.
Wiedziałem, że byłem inny niż wszyscy, ale nie wiedziałem, dlaczego byłem inny.
Let's start with what happened in preschool times.
To się zaczęło jeszcze w okresie przedszkolnym.
At that time, I used to hate small shops because my eyesight used to make them look as if they were even smaller than they actually were, and they looked only a metre in area.
Nienawidziłem małych sklepów. Wydawało mi się, że jestem jeszcze mniejszy niż w rzeczywistości.
When I was 6 years old, I was fascinated by numbers, and I used to teach myself to count, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Gdy miałem 6 lat, byłem zafascynowany liczbami. Czasami liczyłem do 1000. Zajmowało mi to całe godziny.
One or two times I counted up to 1,000. It took me hours. 18, 19, 20, 157, 158, 159, 160, 161, 162, 163, 164, 100.
Once I was at the Mother and Baby Club.
Kiedyś byłem w klubie dziecięcym, ale nie podobało mi się, bo wszyscy rozmawiali i brzmiało to jak grzmot.
I didn't like it because of all the people talking and it sounded like thunder. That was the same reason why I didn't like going to town in the early days.
Z tego samego powodu nie lubiłem chodzić do miasta. Hałas był okropny.
All the noise was terrible. I did not get on very well at nursery school.
W przedszkolu nie szło mi najlepiej.
On bright days, my sight blurred.
Czasami, gdy rozmawiałem z kolegami, ledwo ich słyszałem.
Sometimes when other kids spoke to me, I could scarcely hear them, and sometimes they sounded like bullets.
Czasami brzmieli jak pociski. Myślałem, że ogłuchnę.
I thought I was going to go deaf.
Nie chcieli, żebym się z nimi bawił.
The other kids wouldn't let me join in their games, even when I wanted to, because they thought I was mad.
Nawet gdy ja tego chciałem. Myśleli, że jestem stuknięty.
Because I was tensed up and had a way of flapping my hands.
Wstawałem i machałem rękoma.
And I came across as being different.
Dzieci nie lubią dzieci, które są inne.
And kids don't like kids that are different.
I was often lazy at school because sometimes my ears distorted the teacher's instructions or my eyes blurred to stop me seeing the blackboard properly.
Nie powodziło mi się w szkole. Słyszałem zniekształcone polecenia nauczycieli. Widziałem jak przez mgłę. Nie mogłem dostrzec tego, co było na tablicy.
I was sometimes able to hear a word or two at the start and understand it, and then the next lot of words sort of merged into one another, and I could not make head or tail of it.
Mogłem słyszeć i rozumieć słowa, ale potem zlewały się one ze sobą. Z widzeniem i słyszeniem było tak, jakby ktoś regulował telewizor.
I can now recall that one could sometimes refer to my vision and hearing as being like an untuned television.
300, 301, 302, 303, 304, 305, 306, 307, 308, 309, 310.
As a child, I wanted to feel the comfort of being held.
Jako dziecko zawsze pragnęłam być obejmowana.
I craved tender touching. At the same time, I withdrew from touch.
Tęskniłam za czułym dotykiem. Jednocześnie wysuwałam się z objęć.
Being hugged was like being swallowed by a tidal wave.
Objęcia wydawały się pochłanianiem przez fale.
When I was 16, I couldn't look somebody in the eye.
Kiedy miałem 16 lat, bałem się spojrzeć komuś prosto w oczy.
I always focused on a point about 45 degrees away from their eye.
Patrzyłem pod kątem 45 stopni.
I cannot follow the rhythmic give and take of conversation.
Nigdy nie mogłam nadążyć za rytmem rozmowy.
People have told me that I often interrupt, and I still have difficulty determining where the pauses are.
Ludzie mówią mi, że często przerywam rozmowę. Mam kłopoty z ustaleniem, co jest tego przyczyną. Po prostu nie słyszę przerw między słowami.
When somebody points something out to me that I find interesting,
Gdy ktoś pokazuje mi coś na rysunku, coś, co wydaje się interesujące, nie mogę tego znaleźć.
I always have trouble finding it. This especially when I think it might be interesting.
Szczególnie wtedy, gdy ktoś chce, abym się tym zainteresował.
I could see something really boring straight away.
Natomiast coś niezwykle nudnego widzę od razu.
I was intensely preoccupied with the movement of the spinning coin or lid, and I saw nothing and heard nothing.
Byłam wyjątkowo pochłonięta wirującymi monetami, obracającymi się bąkami. Poza nimi nie widziałam nic.
I did it because it shut out sound that hurt my ears.
Robiłam to, bo wyłączało to dźwięk, który ranił moje uszy.
No sound intruded on my fixation.
Gdy byłam zafiksowana, żaden dźwięk do mnie nie docierał.
It was like being deaf.
Nawet nagły dźwięk nie straszył mnie w moim świecie.
Even a sudden noise didn't startle me out of my world.
My Uncle Mick gave me that shell tin.
Jakiś komik podarował mi puszkę z symbolem Shella.
I used to carry it around with me.
Kładłem ją stroną na wierzch z Shellem.
The oil that was in that shell tin, he used to put it in his old Anglia car.
Byłem nią zafascynowany.
And I used to like that tin because he used to like the Shell signs at the garage when Shell was written on the shell. It was my shell tin. I used to be a bit upset when I left that behind because I was fascinated by it.
670, 671, 672, 673,
I always used to be obsessed with time and punctuality. I always had to go to bed at 8 o'clock, not a second after, otherwise I'd have a tantrum.
Zawsze miałem obsesję czasu i punktualności. Zawsze musiałem kłaść się o 8:00, ani sekundę później, bo wywoływało to u mnie napady autoagresji.
Why are the streetlights going on?
Mamo, dlaczego światła
Because it's getting dark.
The streetlights going on now, aren't
uliczne świecą? Bo robi się ciemno.
Yes, it's getting
As a young child, I'd ask the same question over and over again.
Jako dziecko zadawałam te same pytania, bez końca.
Why are the streetlights going on?
I did this because it was pleasurable to hear the answer.
Robiłam to, bo sprawiało przyjemność usłyszenie odpowiedzi.
Streetlights going on.
Because it's getting dark.
If a particular topic intrigued me, I zeroed in on that subject and talked it into the ground.
Jeśli coś mnie zainteresowało, chwytałam się tego tematu i cały czas o tym mówiłam.
Streetlights are going on now, aren't
Sometimes I heard and understood, but other times the sound of speech reached my brain like the unbearable noise of an onrushing.
Czasami słyszałam i rozumiałam wszystko. Czasami dźwięk mowy był dla mnie nie do zniesienia.
734, 735, 736, 737, 738, 739, 740,
I like trains because they are interesting.
Podobają mi się pociągi, bo są interesujące.
My first product was a 37 with RMC Roadstone trucks.
Moim pierwszym projektem był pociąg typu 3.7.
The 37 is the best of my animation sequences.
Uważam, że jest najlepszy z całej sekwencji animacyjnej.
The 47 is my second to best.
Drugi pociąg typu 4.7 jest drugi w kolejności.
This scene is a cab ride of an imaginary branch line,
Wybieram się w wyimaginowane podróże. Wymijam inne pociągi na stacji.
passing another train in a station and yet another train on the level crossing beyond it. Rushing along a main line and alongside a lake.
Mijam jezioro, a w końcu widzę drogę, która donikąd nie prowadzi.
And I've done a road scene as well, but eventually this leads nowhere. This was done at Worksop. A 37 with a sound train and a passing Sprinter.
Typ pociągu 4.7 jest pociągiem z dźwiękiem.
686, 787, 988, 989, 990, 991, 992, 993, 994, 995, 996, 997, 998, 999, 1000.
This is the end of the film.
To jest koniec filmu.
Yeah, I used to like watching Channel 4.
Bardzo lubiłem oglądać kanał czwarty.
Any channel. I just didn't want to miss anything on it.
Nie chciałem niczego opuścić, co było na tym kanale.
I used to let Mum have Coronation Street and like that.
Ulica Koronacyjna. Bardzo lubię ten serial.
But now, look back and think how silly I was.
Jeżeli będzie inny kanał telewizyjny, to już nie będzie taki sam. Jeżeli nie będzie niczego innego na tym kanale, będę oglądał inny kanał.
If a new channel started out, I wouldn't be like that. I just look at what's on, I think,